Cześć, witajcie, z tej strony Bodzio. W dzisiejszym odcinku będzie test kamerki i prezentacja jej. Jak ona wygląda, ja sam na razie nie wiem, więc dzisiaj dostałem ją dziś od klienta na przetestowanie i będzie też jej prezentacja. Wiem tylko też, że to jest kamera Full HD, więc zobaczymy, co z tego zaraz wyniknie i zanim przejdziemy do prezentacji i testów, na początek intro. Zapraszam do oglądania. Ok, moi drodzy, lecimy z kamerką internetową. Ja już ją rozpakowuję. Widać, jest dość ładnie zapakowana w folię. Zaraz zobaczmy, co to jest za kamerka. W środku jest puste pudełko, nic tam nie ma. To jest tam, mówię, kamerka od klienta. Tu mamy żadnej instrukcji, tutaj nie ma żadnej papierologii. Ok, coś tu jednak nie. Jakaś mała papierologia jest. O, chyba opis kamerki. Jest ten opis na USB i rozdzielczości różne opisane, która jest na 1920 1000 razy 1080. No i potem są jeszcze inne rozdzielczości, jeszcze większe, czyli będzie prawdopodobnie można sobie je ustawiać w tej kamerce. Ale zanim do tego przejdziemy, na początek tak wyglądała to kamerka internetowa. Nie wiem, co to jest, zaraz zobaczmy. Tu pisze 1080 pikseli. Tak się właśnie ona prezentuje. Po rozłożeniu kabla, znaczy co mówię, stojaka. Jeśli chodzi o stojak, muszę przyznać, że jest fajnie zrobione, bo tutaj ma taką gumkę, że jak oprzemy o monitor, nie będzie nam się ślizgać, nie powinien nawet spadywać. I tutaj też jest. Więc w wykonaniu jest dość to tak stabilnie zrobiona, ciężko się otwiera. Nie mam do tego uwagi. Kolejną rzeczą widzę, że ma też tutaj wbudowany mikrofon w tym miejscu, jak pokazuję. O, może tak o, pokażę. Nie wiem, czy będzie widać. Jest mikrofon wbudowany. Ekran jest zabezpieczony folią. Folii nie odklejamy, bo to jest kamerka od klienta. Co do kabla, kabel widzę, no jest właśnie na USB, więc prawdopodobnie w nim będzie podpięty i mikrofon, i kamerka, którą zaraz też będziemy ją testować. Sama kamerka jest bardzo leciutka, jest fajnie zbudowana, trochę dużo czarnego, trochę srebrnego, więc się bardzo ładnie prezentuje, elegancko. Nie wiem tylko właśnie, co to jest za model, co za firma tej kamerki wyprodukowała ją. Tego właśnie nie wiem, więc nie będę mógł Wam w stanie powiedzieć. Więc nawet gdybym chciał dać wstawić linki w opisie, to nie znajdziecie. Ale przyznam, jest bardzo dobrze wykonana. Zaraz zobaczmy jeszcze, może coś tu pisze, jaka długość tego kabla. To Wam tak powiem.
Nie, nie ma właśnie opisane jaka długość kabla, ale możemy zobaczyć, jak ten kabelek jest długi. Jeszcze mi tylko muszę odwiązać, bo będzie test tej oto kamerki, której zaraz będziemy robić. Podłączę sobie ją do swojego komputera. Zobaczymy, czy jeszcze ją w ogóle odpali na Windows 11. Powinna, jeżeli już jest jedna z tych nowszych. Tak wygląda teraz kamerka. No i taki mamy, no nie wiem, 1 metr, metr i pół będzie miał ten kabel tak przypuszczalnie. Tak się właśnie prezentuje kamerka z kablem. W ten oto sposób. Tak właśnie ona wygląda po wypakowaniu oczywiście. No i teraz przejdę właśnie do testów tej kamerki internetowej. Zobaczymy, jak ona będzie się sprawdzić w testach. W ogóle jakie tylko zobaczymy ten test, taki jaki będzie jej obraz, czy będzie też do niej jakaś aplikacja, czy nie. Więc teraz zapraszam Was na test tej kamerki internetowej. Internetowej jak działa. Do niej aplikacji żadnej nie ma, więc bezpośrednio podpinamy kamerkę internetową i ona działa z Windowsem 11 nawet i starszym Windowsem 10 też odpali. Myślę, że starszą wersją Windowsem 7 też kamerka ta zadziała. A teraz sprawdzamy, jaki jest jej obraz tej kamerki oto internetowej. No to jedziemy z nią. Mamy już nagrywanie włączone. Tu mamy aparat. I proszę, oto tak się prezentuje kamerka internetowa. Jest, przyznam tak szczerze, to jest obraz, który tutaj właśnie ona monitoruje. Za mną widać okno, krzesło, wszystko. Niestety, porównując nagrywanie teraz obecnie telefonem, którym nagrywam, w tym samym czasie jest, pokazuje obraz kamerki. No, muszę przyznać, że rozczarowany jestem bardzo, bo nie wiem, jak się zachowa w dziennym świetle, ale porównując bluzkę moją, która jest naprawdę czarna, widać, że jest to takie wszystko blade. Troszeczkę rozczarowany jestem tą kamerką, nie wiem, jaka cena tej kamerki, ale no mogło troszeczkę być bardziej, że przy takim świetle jasnym, jak ja mam teraz tutaj w pokoju jasne LEDy, zimna LEDa, no jest bardzo, bardzo widać obraz, ale to nie jest to. Tutaj przez Windows 11 mamy aplikację aparat. Obraz jest taki dość blady. Oczywiście jeśli chodzi o ten obraz, no dość dobrze nam widać, ale widzę, że ta kamerka Ma takie właśnie opcję, że ona jest nieczysty ten obraz, taki troszeczkę lekko, bo obraz widzę jest lekko przymazany. No ale jak widać ten obraz, no przy tej kamerce no, zobaczymy, bo nie potrafię, nie będę mógł sprawdzić, jak ona prezentuje się w dzień, bo ta kamerka jest od klienta, która dzisiaj wróci z powrotem do niego. Ale porównywając obraz tej kamerki, a normalnie jak nagrywam z telefonu, co mam teraz przy świetle takim, jeszcze pokażę Wam jeden taki test. Zgaszę teraz światło dla porównania. Widać mnie nawet w ciemności, ale już tak bardzo słabo, jeśli chodzi o tę kamerkę internetową. Widać mnie jeszcze tyle, dlatego że jest za oknem jasno. Ale jeśli chodzi o taką kamerkę, a kamerkę w telefonie, no to w telefonie trochę mnie lepiej widać niż tutaj. No przyznam szczerze, że zobacz, nie wiem jak się sprawdzi w dzień, ale troszeczkę jestem leciutko rozczarowany tą kamerką internetową. Właśnie w ciemni, jeśli chodzi o jej obraz, ja sobie już włączę światło. Jest takie, te kolory powinny... No obraz jako tako jeszcze widać, ale kolory tej kamerki mogłyby być bardziej żywsze, tak jak normalnym aparatem jak nagrywamy, czy jakimś lepszym telefonem. Żywsze mogły być te kolory, no. Dla mnie to wygląda trochę słabo, nie wiem, chyba że wiecie coś trzeba po ustawieniach może aplikację to nie ściągnąć, ale tu właśnie mam przez aparat i to wygląda tak słabiutko. No dobrze, moi drodzy, ja zrobiłem właśnie taki test tej kamerki, jak jest jej obraz. Powiem tak, teraz nagrywam już aparatem cyfrowym. Obraz, jeżeli przy świetle już takim nocnym, tak jak ja mam właśnie w pokoju lampę włączoną na suficie, ten obraz jest nieco blady i nie wiem, jak w przypadku zachowa się w dzień kamera. Myślę, że będzie miała wtedy żywsze kolory, ale przy nocnym już świetle troszeczkę jest lekki minus, bo mogło mieć to troszeczkę lepszy wpływ na żywotność kolorów nocą. No ale ogólnie nie jest tak źle, żeby nie było nas widać, będzie nas widać, jednak nie tak na pewno doskonale, jak to powinno być. No myślę, że jakby kamerka była już troszkę z wyższej półki, tam za 800 zł czy ileś, na pewno byłaby, jej lepsze były kolory i na pewno i w dzień, i w nocy. Nie wiem, jak się zachowa właśnie w dzień, ale mogę powiedzieć tylko jedno, jeśli chodzi o jej wykonanie, jest bardzo fajnie wykonana, to tylko nie mam żadnych właśnie do tej kamerki uwag. Jeśli chodzi o nagrywanie dźwięku, który właśnie miałem odłączone słuchawki i szło przez kamerkę, przez kabel USB, który to też mi się metoda podoba, bo jest podłączony obraz kamerki i mikrofon w jednym.
Mikrofon ma bardzo dobry. To jest duży plus. No jedynie tylko te nocne nagrywanie przy takim świetle, no to trochę jest taki średni ten obraz, ale ogólnie jeśli ktoś tak nie potrzebuje jej do nagrywań codziennego użytku, tylko tak po prostu, no to kamerka za taką niewielką kwotę spełnia swoje oczekiwania, ale chociaż jeżeli chodzi o ten kolor wieczorem, jak mamy takie światło, no mogło, to jest ten jeden minus, że mogło być troszeczkę, troszeczkę lepsze, ale jeśli chodzi o całą resztę, jeśli o nagranie dźwięku z tej kamerki, bardzo dobrze odbiera. No do tego to wybaczcie, no nie mogę się do tego przyczepić. Do tego nie mam żadnego minusu, bardzo ładny dźwięk, czysty dźwięk. Zresztą sami zobaczycie na testach tej kamerki. Do tego to nie mam żadnej uwagi, bardzo elegancki dźwięk. Bardzo nawet mnie zaskoczył, ponieważ lepszy dźwięk jest niż ja nagrywam właśnie przez słuchawki z mikrofonu. No. A zapraszam Was na kolejne też odcinki, testy takich różnych kamerek czy innych rzeczy. Jak coś będzie znów nowego lub coś dostanę od jakiegoś klienta, z pewnością nagram kolejne odcinki. A my widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Cześć i pa pa.